No cześć moje kochane wodniczki, zapraszam Was na czytanko tygodniowe. Kochani, dziękuję Wam za lajki, za to, że komentujecie. Kochani, nie robię Wam czytania na walentynki, zrobię takie Wam czytanie, co może Was spotkać, albo już co Was spotkało, tak? I karty mi teraz to pokazują, tak? Z czego to by mogła być, jaka przyczyna, kochani. No to cóż, zabieramy się do czytania, nie? Słuchajcie, wodniczki, macie koło fortuny, królowa mieczy, 5 mieczy, 3 miecze, cesarz i 4 buławy. Kochani, oczywiście zobaczymy, co nam pokażą karty na dnie talii. No to zaczynamy od tych kart na dnie talii. Kochani, powiem wprost, jeżeli była jakaś relacja lub związek, coś było odcięte, as mieczy, tak? Z miłości to jest, mówi o odcinaniu. Jeżeli mówimy o pracy czy tego, to mogą przyjść do Was jakieś, no, ja wiem, jakieś propozycje, kochani, podejmujemy, wiecie, na chłodno i czytamy, co podpisujemy. Macie rycerza mieczy. O, następne. Coś wy, wodniki, coś u Was z tymi mieczami. To jest wodnik, bliźnięta waga. Coś możecie mieć z tymi osobami też do czynienia. I kochani, macie 4 monety. No, pod spodem macie asa buław. Kochani, dobra, jest jakaś blokada, kochani, ktoś się trzyma kurczowo swego, ktoś nie chce czegoś oddać, jeżeli chodzi o pracę, boicie się, że coś stracicie, tak? Jeżeli chodzi o związek, jest jakaś blokada, ktoś się boi wyjść do kogoś z pomocną dłonią, tak? Wyjść pierwszy. Dlaczego? Bo mamy tu 5 mieczy i 3 miecze. No to już wszystko jasne, nie? Słuchajcie, rycerz mieczy, może jest to osoba w 4 monetach, która się teraz trzyma kurczowo, a wy jesteście jak ten rycerz mieczy, wybuchowi. To jest facet wybuchowy, kochani, to jest, mogą być nawet wiadomości, tak nagłe, ale to będą wiadomości niezbyt miłe, od razu mówię. Kochani, w tej karcie mi się zawsze pokazuje kurator, takie osoby urzędowe, dlatego u Was może też się pojawić taka osoba, zwłaszcza, że macie jeszcze asa mieczy, tak? I kochani, jeżeli będzie jakaś coś do podpisania, czytamy, podchodzimy do wszystkiego chłodno, nie emocjami. No to co, moje wodniczki? Zabieramy się dalej do czytania. Macie koło fortuny, królowa mieczy.
Pięć mieczy, trzy miecze, cesarz i cztery buławy. Kochani, koło fortuny to jest dobra karta. Owszem, ale to jest karta, która no nie od nas zależy, tak? Nie od naszych, to przychodzi od losu, tak? Koło fortuny. Jeżeli chodzi o miłość, jeżeli macie źle lub jakaś sytuacja jest no, dla was bez wyjścia, przyjdzie wam taki los od życia, że koło fortuny takie przyjdzie i będzie można coś naprawić, coś wyjaśnić. Zwłaszcza, że macie tutaj pięć mieczy, pięć mieczy, słuchajcie, to jest karta, że ktoś chciał coś zrobić dla siebie, albo i macie tutaj cesarza. Słuchajcie, może jest taka sytuacja teraz, że jest jakieś rozstanie, tak? Z osobą facet może pokazywać się jako cesarz, a cesarz jest osobą taką zimną, chłodną, wiecie, on wie, tak? Znaczy nie aż taką zimną, chłodną, ale to jest, wiecie, jego się nie przygada, tak jak tego króla mieczy, tak? To jest facet, który dba o rodzinę. Może było tak, że ten facet nie miał rodziny, a zachowywał się jak cesarz, tak? Pięć mieczy, coś zagrał nieuczciwie, albo wy zagraliście nieuczciwie. Kochani, tutaj mi się pokazują, nie słuchamy plotek. Nie słuchamy w ogóle plotek, tak? W pięciu mieczach to jest plotki po trupach do celu, tak? Ludzie po prostu są tak zazdrośni, nie może jedna osoba mieć lepiej, tak? I tutaj mi właśnie tak wychodzi, tak? Z tego rozkładu, że ktoś po prostu był zazdrosny o, wiecie, królowa mieczy to jest, powiem tak, królowa mieczy to jest osoba o dwóch twarzach, tak? Ale to jest osoba, która myśli tak logicznie, tak? Macie tu same miecze, to musicie coś mieć związane, albo ma ta osoba znak ascendent. A kochani, bliźnięta, waga, wodnik, chociaż wodnik to jest wasza też energia. Jest jakieś zranienie, tak? Były jakieś plotki, ktoś się odciął, ktoś po prostu myślał logicznie, tak? Kochani, ale ten mężczyzna się wami interesował, powiem szczerze, interesował, albo on chciał też z wami rodzinę. Druga opcja jest taka, słuchajcie, jest mężczyzna, cesarz, tak? Głowa rodziny jest dom, mieszkanie, tak? Tutaj pokazuje mi się rodzina i on po prostu ma złamane serce, tak? Bo mogło być tak, że u niego w rodzinie no, jest odcięcie, tak? Z tej miłości, tak? On mógł być taki wybuchowy, kochani, i jest jakieś zranienie, bo mógł coś chcieć od was, tak? Mogliście, no, mieć, no wiecie, jak to, no, facet z kobietą się tam spotka, czy coś tego, to będziecie pisać takie te i ładnie, fajnie wam się układała, tutaj ktoś się dowiedział, jakaś koleżanka, kolega i tam swoje dodali, jedno, drugie, trzecie i potem wychodzą mi tutaj z pięć mieczy, tak? Ktoś się po prostu zachował nie fair i tutaj pokazuje mi się, że ta osoba nie chce się do was zbliżyć, bo się boi i nie chce, żebyście wy się do niej z tego zbliżali, tak? Królowa Mieczy to jest kobieta, którą możecie pogadać, może się pośmiać, ale ona taka jest bardziej myśląca, taka, wiecie, bierze wszystko na chłodno, tak? Jeżeli są sytuacje takie, że jesteście odcięci, to słuchajcie, los przyjdzie do was, będzie to, powiem szczerze, no taka druga szansa, ale jest jeden warunek, moi kochani. Wy w asie mieczy, to powiem szczerze, będzie to rozmowa zimna, chłodna, zwłaszcza że macie cztery buław przy cesarzu, możecie się spotkać. To spotkanie no, weźmie na was lub na tej osobie taka, no na jednym i na drugim, jak się zobaczycie, to może będzie love story, ale wiecie, zrobi takie ogromne wrażenie, tak? As mieczy, słuchajcie, musicie mieć asa w rękawie. On będzie chciał takiej konkretnej z wami rozmowy, dlaczego to się stało, z jakichś przyczyn, albo on, wy będziecie takie, no jak Królowa Mieczy, ona będzie też, ale no cesarz, no to wiecie, dwie silne karty są, kochani, <clears throat> ale musicie mieć asa w rękawie, bo jak nie będziecie mieć żadnych dowodów, wiecie, znaczy dowodów, nie będziecie mieć argumentów, dlaczego tak zrobiliście, dlaczego tak postąpiliście, no to wiecie, co was czeka? Wybuch. Wybuch emocji. I potem nas znów będzie blokada. Kochani, mam nadzieję, że to, jak do was coś pasuje, to weźcie. To, co do was nie pasuje, to nie bierzcie. Ja wiem, że się zbliżają, jutro są walentynki, ale ja chciałam wam pokazać taki rozkład, wiecie, żebyście mieli świadomość, bo może jutro spotkacie tego cesarza albo tą królową mieczy i będzie rozmowa. Kochani, na razie macie ból w sercu, rozczarowanie, ale los się do was uśmiechnie, moje kochane wodniczki. Tylko pamiętajcie, asa musicie mieć w rękawie, musicie mieć dobre wyjaśnienie, dlaczego, jeżeli pokażecie temu cesarzowi, bo ja jestem za kobietami zresztą, nie? Ale wiecie, pokażecie, no to macie potem pod spodem asa buław, a as buław, wiecie, pałeczka gorąca. Ja wam życzę wszystkiego dobrego i zapraszam was na kolejne czytanko. Pozdrawiam was serdecznie.